Siemanko, witajcie w nowym odcinku z Workers and Resources Soviet Republic. No i tak, mamy wreszcie już ponad pół miliona. Ostatnio mieliśmy problemy z tym Pariosgradem, z tym tramwajem. Mam nadzieję, że to się jakoś, mówię, uruchomi. Już mamy, widzę, że tu czekających robotników, także powinno być raczej wszystko spoko. Śmieciarki tu jeżdżą i zabierają rzeczy. Nie ma z tym, widzę, jakichś większych problemów. Może też tu zrobimy straż, żeby nie było, bo jakby nam się coś tutaj spaliło, to by było niefajnie. Potrzebujemy tu dużo robotników. Ale mówię, no to z czasem chyba się jakoś uruchomi. Nie wiem, dziwnie mi jakiś zbyt wielu przestępców wyświetla się. Ale zobaczymy, jak to tu pójdzie. Właśnie, tu też jakąś policję trzeba małą postawić, żeby nie było takich problemów. Chciałem też zachęcić nowe osoby do subskrypcji. Dzięki temu wspieracie mój kanał. Jesteście na bieżąco z odcinkami, nic wtedy nie przegapicie. No i co? Bierzemy sobie... Gdzie tu mamy tych policajów? Służba, sąd, komisariat. No tak, trzeba to postawić co jak co. Weźmy sobie może to tutaj. Okej. No to małe tutaj jest takie, się śmieję, miasteczko, więc szeryf tu powinien być. I tyle. Paliwo jak najbardziej. Damy im tutaj takie fajne samochody. Dobra, niech działają. No i problem jest z tym, że sąd powinien... No właśnie, to z takimi małymi miasteczkami powiem wam, że nie jest wcale tak prosto. Lepiej mieć chyba jedno duże miasto, no bo cóż, sąd, inne sprawy to trzeba wszędzie budować, a to kosztuje. Ale widzę, że mam jakiś courthouse, powiem wam, jakiś maluteńki. Niech będzie. Mi to nie przeszkadza. Więzienie też tu widzę, że jest na parę osób. Weźmiemy może też coś takiego zrobimy. Niech będzie... O kurde, tylko tutaj widzę, że już z prądem jest trochę problem. Ale to może tutaj. O, niech będzie. No i myślę, że chyba git. Brak strażników. No strażnicy to niech tutaj... Wow. Niech po prostu przyłażą. Tutaj też już sędziowie są, strażnicy, bardzo dobrze. O, już pierwszy więzień. Nie wiem, za co on polas, ale dobra. Niech to działa.
Ja nadzieję, że tu, mówię, już będzie spokój. Jedzie ten tramwaj z 20 robotnikami. Już się zbierają. Bardzo dobrze, nie wiem, ile tu oni mogą czekać. Czeka na peronie jedną godzinę. O kurde, wiecie co? To by robimy w takim razie więcej tych Tater. <laughs> Tatr. Niech będzie. Co tu? Dobra, zobaczymy, jak to zadziała, powiem wam. Nie wiem, czy nie będzie znowu jakichś problemów z tymi pojazdami. Skopiujemy tę linię, tylko tak, ja bym chciał bardzo to. Tak. Tak, to niech będzie. I bym chciał złapać tą Tatrę. Gdzie ona jest? Tutaj. No widzicie, każdy ten musi mieć na okrągło to, ale ja powiem wam, że no tak, na końcach rzeczywiście u mnie w mieście no ma to sens. Tak, kurde, chciałem to jakoś przyłączyć, ale oczywiście przypisz linię. Nie, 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 nie. Kurde, muszę to ręcznie. No nic, trudno. Myślałem, że to przeklikam, tak jak z pojazdami tymi, ale widzę, że nie do końca, bo one są poza. Dobra, niech jedzie. No zobaczymy, czy one będą się mijały. Ja zaraz jakieś odstępy porobię i tak dalej. Czy to w ogóle będzie miało sens? Czy one się jakoś nie zbagują? Nie, widzę, że jest git. Nie, żeby płynność była po prostu i tyle. Mówię, na torach to jest już problem, bo się jak samochody nie powymijają do końca. Dobra. No i tak, ja bym chciał od razu zobaczyć sobie w linię. Gdzie to jest linia kolei? Tak jest. Nie, no tu nie mają żadnych problemów. Widzę, że no chyba nic się tu złego nie dzieje. Jeżdżą. Nie ma w ogóle jakichś odstępów ani nic, co trochę mnie to drażni, ale niech będzie po prostu. No i oni sobie tutaj wszędzie, no tu w ogóle nikt nie pracuje, to też dziwne jest. Dobra. Działa, działa. Dobra, mam nadzieję, że się nie pobaguje. Niech tak będzie. Tu macie prąd? Macie, nie? Dobra.
No, żeby mi za długo też tu nie czekali, bo czeka na peronie, a on może tylko godzinę widzę. No nic, niech będzie. Ile ich tu jeździ? 1, 2. A ten trzeci? A, ten trzeci nie wiem, wyjechał? Nie wyjechał pewnie. No zaraz zobaczymy, jak to będzie tutaj wyglądało. No i chciałem dzisiaj w ogóle tą wieżę radiową, bo zarabiamy coraz więcej. Co mnie też mega cieszy. O, dobra, spakowali ich. No i jedziemy. Ten już następny. Nie, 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 to ja tu chciałem inaczej troszeczkę. No i co? Nie, tu nie mam żadnych odstępów, nic. Głupie to jest trochę, bo na przykład tutaj są, tutaj mogę mieć. I tu sobie na przykład włączę. <clears throat> Dobra. Niech tak będzie. No i to zostawiam. Niech sobie jakoś tutaj radzą. Kurde, znowu z tymi śmietnikami. Nie wiem, czy ja to dałem, nie dałem. No ale widzę, że muszę jakoś tu to zrobić. I oni co, tylko stąd wezmą? Dobra, niech będzie, powiem wam, bo nie chcę tu mieć problemów. Okej, niech będzie coś takiego. Ta, nie porobiłem, tutaj zbierają niby, ale pewnie przepełnione jest wszystko, nie? Ta. Dobra, a tutaj małe centrum dystrybucyjne. Tutaj też coś miałem zarządzać. I nie wiem. A, no tak, tu już widzę, jaki problem się zrobił. Stacja benzynowa. Ile tu jest rzeczy, moi drodzy, naprawdę. Mega dużo. Dobra, niech jeżdżą, niech kupują. Grunt, że hajs się zgadza. Mówię, to te niedociągnięcia to się jakoś tam zrobi. Ale ja bardzo chciałbym dzisiaj zrobić tą rozgłośnię radiową. Jest mega wielki to jest budynek. Ale jakże potrzebny. Gdzie można z tym podziałać. Trochę to kosztuje. W ogóle fajnie by było jakoś to tak dać, żeby o... Myślę, że też sporo będzie nas kosztował z tym. No zaraz zobaczymy.
Kasy pójdzie ładnie. No ale nic. Przyda się, żeby po prostu nam nie uciekali. No, miasto, widzę, że wzrost poszedł. Takie mieliśmy problemy wielkie z tą demografią. Ale, no proszę, odskoczyło to. Całkiem spoczko. Jeszcze zrobimy też uniwersytet medyczny, ale to potrzebujemy no, kolejnych 300 tysięcy. Mógłbym w sumie wysłać ten statek po prostu. I sobie wybudujemy to też, żeby było fajniej. No i z tymi przepompowniami też z tym wszystkim mi pisaliście, widzicie, no. To miasto jest trochę za duże, znaczy no za duże, no zaczyna tutaj być problem, powstał z tymi węzłami, z tym wszystkim, z prądem też. Co by się tu nie działo, tutaj jakieś mega w ogóle dziwne rozwiązania przeze mnie były. Dobrze jakoś to mówię, tam funkcjonuje, za dużo problemów. To było z tamtego akurat. Chciałbym to w ogóle usunąć wszystkie wiadomości. Tu widzę, że znowu zabrakło wykładowców. Pracowników z wyższym wykształceniem. Nie wiem czemu. Dziwnie. No ale dobra. O kurde, tu ilu jest w ogóle ludzi. No właśnie, tutaj chciałem co tu zrobić jeszcze. Miejsce na... Nie, nie, nie. Rurociągi możemy zrobić. Studentów ilu jest. No studenci to też na komisarzy by mogli być. Okej. Nie jest tu źle. Lekarzy też jest sporo. Możemy to trochę posuwać. Może wtedy przyjdą. Okej, bo pacjentów jest spoko. Tu jacyś w ogóle młodzi też pacjenci. Wykładowcy. O, tu jest, powiem wam, problem. Muszę to poograniczać. O, no też sędziów. Po co nam tylu sędziów jest? Lepiej by było, żeby oni tutaj przychodzili tu, nie? Nauczycieli tak samo. Niech trochę mniej będzie. Może to też zrobi w ogóle. O, dobra. Od razu się pojawili wykładowcy. No widzicie, jak nie w tą mańkę, to trzeba w inną. O kurde, to w ogóle też tych więźniów ile jak przybyło. Tutaj też masakra z tymi ucieczkami jest.
Dobra. No i co? Wymagane połączenie. O właśnie, zapomniałem o tym. Chciałem przede wszystkim na propagandę tutaj dać. Potencjalny zasięg emisji. Jo, cię kręcę. Zrobimy reklamowanie alkoholi jest nawet. Propagandę. Mam nadzieję, że to będzie git. I tak, tutaj od razu droga, pyk. By nie było problemu. Aktorzy, redaktorzy, no dobra. Nie no, chciałem, żeby było te 36. O! Wpływ na kulturę to tam kij z tym, ale od razu jest dobrze. Ej, no co jest? Ten personel to też troszeczkę. Niech będzie coś takiego. Dobra, ocena programu. Nie wiem, czy dobrze to robię, ale wydaje mi się, że powinno tak to wyglądać. Jaki w ogóle wielki ten budynek jest. Tutaj też jak najbardziej bym zrobił kolejny budynek. Tak, tu chodzą, tak? Mają dostęp, mają. Zaraz im tu jeszcze poprowadzę. Zaczną się tu wprowadzać, to też przydadzą się robotnicy kolejni. Jakoś chciałbym to tutaj... O! Niech tu łażą. Grunt, żeby mieli dostęp do sklepów, szkół. Do szkoły nie mają, nie? Nie mają, mają, dobra. No to nie jest źle. Oczywiście już śmietnik trzeba też postawić. Masakra to jest. Ja bym chciał, żeby większe były te śmietniki czy coś, bo wkurzające to jest. Dobra, chciałbym tak postawić i tutaj tak. Dobra, żeby było. I od razu też śmietniczek tu postawimy. Następny raz to nawet nie wiem, czy będziemy grali z tymi <laughs> śmieciami, ale dziwne rzeczy tu się zadziały. I dzieją w sumie cały czas. Dobra, bierzemy to. Tu też chciałbym to postawić, żeby były te wiaty. No bo to jest normalne, że przy blokach są te wiaty i tak dalej, ale ja po prostu no non-stop trzeba to robić, nie? Żeby nie było z tym problemów. Cieszy mnie, że tych pracowników jest coraz więcej, to jest zarąbiste. Ten jest poza granicami.
Okej, weźmiemy to, żeby czekać, aż załaduje i walniemy od razu uniwersytet medyczny. Żeśmy dostali znowu kasy mnóstwo. Gdzie tu mamy? No turystyką w ogóle też chciałem się zająć, tam ciekawe pomysły też mieliście. No i gdzie ten uniwersytet? Też gdzieś tutaj. Ja cię kręcę też, kawał budowli. Myślę, że no co, tutaj będzie git. Co prawda już się trochę cykam, czy mi nie będzie problemu z tym. Zapomniałem, jak to się nazywa. Z ciepłem. Dobra, tu są 4T, prąd. Dobra, stawiać mi to. Bo to oni mają tam spoko te programy. Dobra, tu od razu też droga. Niech tutaj jakoś to się połączy. Nie wiem, czy ja tu dam radę. Dam radę. Okej. Niech sobie w takim razie tutaj chodzą. Liczba klientów. No dobra, na razie powiem wam, nikt się nie skarżył zbytnio. Także git. Jak tam w ogóle z ucieczkami i tak dalej? Widzę, że też jest w miarę stabilnie. Urodzin jest też spoko. W ogóle dobra jest sytuacja też tutaj. A, chciałem dom dziecka jeszcze budować. Gdzie tu jest ten dom dziecka? Zapomniałem o nim. A też mi pisaliście, że to jest bardzo ważna sprawa, gdyż no te dzieciaki, które nie są niestety, że jak z więzienia, to są, nie wiem, dzieci więźniów, jak ja to <laughs> mówię, nie wiem, jak to nazwać. O, coś takiego. Bo jak idą ci ich rodzice tych dzieci do więzienia, to oni po prostu podobno umierają, czy coś takiego jest, tak mi z tym opowiadaliście, pisaliście. Medycyna prewencyjna, wirusologia, promocja hartowania, zimne wnętrze. O, to tak, promocja hartowania, powiem wam, pierwsze co to to, bo u nas to jest jeden z większych problemów. Niech to się od razu robi. Tutaj to też działa. Tu też spoko wreszcie, dobrze. Wychowawcy. No tych wychowawców to dobra, mniej niech będzie. 10 już. To też niech będzie. No i mamy taki budyneczek, trochę jak DPS. No i dobra, zobaczymy, jak to w ogóle będzie chodziło.
Dobra. O, znowu, kurde, ten śmietnik. Ja się kręcę. Bierzemy to. Niech sobie to, nie wiem, tutaj będzie. A, no i tak, i tutaj też, nie? Bo przecież zaczną mi narzekać znowu. Tutaj, jak wpływa na lojalność? No dobrze. Dobra, to ma tak być. Możemy jeszcze im zwiększyć. No właśnie, a jak w ogóle... Gdzie to był taki mały budyneczek? Lojalność 41. No i też ona wzrosła. Jest 39, ale ogólnie była już taka lipa totalna, no i zaczęło to rosnąć. Mamy też hajs, to możemy postawić te wielkie pomniki. Zapomniałem tylko, który to jest. Ten pomnik chyba Czerwonej Gwiazdy. Niech on sobie gdzieś tutaj bym chętnie to postawił. Ale cienko. O, tutaj może. Gdzieś by to jakoś wlazło by to, nie wlazło? Nie. Ciężko. Ale możemy, nie wiem, tutaj na przykład zrobić, albo tu. Tylko tutaj to jeszcze jakieś budynki by były. Gdzieś w jakimś dobrym miejscu po prostu. O, tu niech będzie i tyle. Tylko chciałem, żeby był też równiutko. Okej. Możemy i z tej strony też postawić. Od razu będą bardziej happy. Ale powiem wam, że to jest też jakiś taki klucz trochę do zwycięstwa te pomniki. Tu możemy też jeden postawić. Tutaj drugi. Niech się cieszą. O. Jak jest lojalność wysoka, to nie ma tego problemu, nie? Z oferty kulturalnej, no właśnie, nie ma baru chyba. To też jest prawda. To im postawimy, nie ma problemu. Bar. Jest, jest. Trochę tam kosztuje, ale uda się? Uda się, okej. I kino. O kurde, kino 60 koła. <clears throat> No dobra, to kino może gdzieś tu. Chciałbym, żeby też było to połączone jakoś, niech będzie tu. O, no i git. Zakończono badania, no świetnie. I bierzemy od razu zwiększenie wskaźnika urodzeń, myślę. Chociaż Co by tutaj wziąć? Może weźmy sobie witaminy? Okej, niech też się to przyda. Bo z tym urodzeniem to trochę się boją właśnie, bo to się zaraz przepełnia. Nie ma tutaj z tym problemu. No dobra, opatrzcie, no już są dzieci pod opieką. To różne tu widzę, że są dzieci, nawet takie starsze. Tutaj zawsze był gdzieś tam czasem problem z tym zasilaniem. No ale git, no powiem wam tak, kasa jest. Jakoś to wyszło. W tym Pariosgradzie rozumiem, że pracują. Tak, wszystko działa. Tutaj tylko jeszcze brakuje, chyba nie zrobiłem śmietnika. To najwyżej w przyszłym odcinku się zrobi. No bo rzeczywiście mu powinno być wysypisko, bo... Chociaż... Nie no, przyjeżdżałem tutaj, więc nie powinno być problemu. Także cieszy mnie to. No i zobaczymy, co tam dalej. Na pewno chciałem zrobić, żebyśmy mieli własne tutaj to centrum budowy, ale to już bardziej w tamtą pójdziemy stronę. Też trzeba będzie znowu budować wszystkie te budynki, co są potrzebne. Także będzie wtedy na nowo to. Tu ważne, że nasze zagłębie, że tak powiem, ten Heikengrad produkuje. Chciałem też w ogóle pobawić się w lotnisko, ale to w jakimś też odcinku. Ale zobaczymy. No i co, jeśli się podobało, możesz stawić lajka, zawsze mi się to przyda z rozwojem kanału. I widzimy się w następnym odcinku. Śmiało komentujcie i zobaczymy, jak to wyjdzie. Trzymajcie się. Hejka.